Dzień dobry. Zobaczymy, co się nam dzisiaj pokaże. Jaki będzie główny temat przewodni tego czytania, dowiemy się w trakcie. Nie będziemy zadawać pytań. Zobaczymy, co nam się przedstawi. Jaka sytuacja odnośnie Was. Jak zawsze podam Wam 6 znaków, czyli to mogą być Twoje znaki lub ewentualnie znaki też również w tym samym filmie podane Twojego partnera. Czyli możesz odbierać to, że jest ten przekaz dla Ciebie, tak? Jeżeli oczywiście sytuacja będzie pokazana taka, która się u Was wydarzyła w życiu. Zobaczymy, co to będzie, jak to się nam pokaże, co się nam pokaże przede wszystkim. I zaczynamy. Ryby, bliźnięta, panna, byk, wodnik, rak. Mamy sześć, tak? Tak. To zostawimy na później. W drugim filmie zobaczymy, co nam tutaj będzie i co nam się pokaże. A więc zobaczymy, co za sytuacja się nam przedstawi. A więc ktoś był w szoku lub ktoś jest w szoku, możliwe po jakiejś wiadomości. Po wiadomości, która mogła tą osobę zwalić z nóg. Coś tak przytłaczającego, że ta osoba by chciała się schować po prostu pod ziemię. Tak jakby tonęła, tak? Coś po prostu się rozwaliło. Czemu? Bo ta osoba chodziła po cienkiej linii. Czyli tak jakby chodzić i nadwyrężać czyjeś zaufanie, nadwyrężać czyjeś dobre serce przede wszystkim. I tu się pokazuje, że teraz coś mogło wyjść na jaw. Ta osoba uważała, że wzrosła, tak? Że się potrafi kontrolować, że tu już coś zakończyła, jakieś, nie wiem, może wzrosty, zmiany w sobie. A tak naprawdę to się pokazuje. To jest jakaś projekcja tej osoby. To jest projekcja tej osoby, tak jakby sobie coś wyobrażała albo ubzdurała, tak? Tak naprawdę to jest jakaś stracona dusza. Pokazuje się osoba, która cały czas ma jakieś porażki, tak? Lub pomyłki, albo sobie na przykład, nie wiem, coś <clears throat> może ubzdurać, ewentualnie i tu się pokazuje, że to jest cały czas pomyłka, czyli nie trafia ta osoba w sedno. Co mamy dalej? Ta osoba myśli o tym, by wrócić, by przeprosić, tak? Kogoś przeprosić, możliwe, że was, tak? Czemu? Bo ta osoba cały czas wzrastała, wzrastała, ale Ale tu się pokazuje, że co z tego, że wzrastała, co z tego, że zaczęła was podziwiać, czy podziwiała was ta osoba, jeżeli tutaj nie było nic klarownego. Możliwe, że teraz dopiero zacznie patrzeć i spostrzegać tą całą sytuację między tobą a nią, czy nim a nią, bo to też możemy sobie odwracać, tak bardziej klarownie, tak? Ta osoba może mieć jakąś obsesję na waszym punkcie, jak najbardziej. Czyli też próbuje też może i was naśladować. I tutaj się pokazuje, że tak jakby zastanawiała się w pewnym momencie, czy przestać, czy ogarnąć się, czy wyjść do was i na przykład porozmawiać i jakoś dogadać się odnośnie następnej szansy. Na chwilę obecnej to tylko takie striggerowanie, podglądanie, szpiegowanie, dawanie jakichś tam, nie wiem, sygnałów i tak dalej. Tak naprawdę to jest ktoś zimny, ktoś zdystansowany, ktoś, kto cały czas ucieka, przychodzi, odchodzi, albo pojawia się, daje jakieś na przykład sygnały i nagle to znika, tak? Tutaj się pokazuje, że wy tą osobę mogliście poblokować. Jak odeszła i poszła sobie w piździu, mogliście poblokować tą osobę. Czy tu jest jakaś możliwość na to, żebyście wy mogli znowu podejść do siebie, porozmawiać, wyjaśnić? To się pokazuje, że tak, to jest taki czas, który dopiero ma przyjść. To mogła być długa przerwa, gdzie nie mieliście kontaktu, gdzie ktoś był toksyczny, gdy ktoś po prostu wprowadzał wam chaos w życie. Czy coś będziecie w tym kierunku chciały robić? To raczej tutaj się pokazuje, że nie. Tutaj tu się bardziej pokazuje połączenie u was takie bardziej tak jakby seksualne, czyli też tutaj zazdrości, może ktoś był zazdrosny o to, jak wy wyglądacie, bo to niekoniecznie pokazuje się, że to jest czytanie na relacje. Tu jest jakiś powrót może przyjacielstwa, przyjaciółki, przyjaciela, którzy byli zazdrośni o was, znajomego, znajomej, tak? Raczej to osoba, która zakłada naprawdę dwie maski, nie pokazuje, za przeproszeniem, swojej prawdziwej twarzy. Ktoś zazdrosny, ktoś zawistny, tak? I tu się pokazuje co? Że tutaj jeszcze coś jest nieukończonego u was, ale ta osoba nie potrafi pozytywnie patrzeć na cały świat takiej perspektywy teraz i już, życie w takim realnym świecie, tylko bardziej fantazjowanie, takie bardziej takie wchodzenie w iluzję się pokazuje, potajemne, nie wiem, wyzywanie, klątwienie, negatywne jakieś myśli kierowane w waszym kierunku i tak dalej. Czyli tutaj się pokazuje, że ta osoba tak naprawdę nie ma jakichś dobrych intencji, tak? Tu się pokazuje strata, ktoś tak jakby was stracił, czyli to, że wy się odsunęłyście, czy odsunęliście się od tych osób, zrobiliście postęp, ale tu się pokazuje definitywnie, że ta osoba czuje jakieś poczucie takiej straty was.
I tu tak, perspektywy. Ta osoba prowadziła jakąś batalię. Dopiero zaczęła też po części rozumieć, że jednak przy was było ok. I teraz tu się pokazuje co? Pokazuje się, że sądzi, że nawet jak już nie macie tego kontaktu, i tak będę miała lepiej, czy będę lepsza niż ty. Próbuję się w jakiś sposób uleczyć, próbuję jakiś sobie wprowadzić relaks, jakiś czas na przemyślenia. Ale tak naprawdę to jest déjà vu, to się już musiało wydarzyć, czyli mogło być jakieś połączenie karmiczne z tą osobą u was, między wami. Czy będziecie całkowicie odpuszczać tą osobę? Do końca nie. Wy chcecie zakończyć coś i odejść, a tutaj się pokazuje, że ta osoba chciałaby spróbować jeszcze, jeszcze raz podejść do was, zbliżyć się do was, tak żebym uważała na waszym miejscu. Wy tu w ogóle odeszliście już od tej znajomości, odsunęliście się. Cały czas jesteście szpiegowani, jesteście szpiegowani, jesteście podglądani, wyciąganie informacji się pokazuje. I tu jakieś połączenie było u was, ale to jest bardziej właśnie takie przyjacielskie, coś połączone z poprzednich żyć, co was męczyło, co mogło też was złamać, co mogło też się popsuć między tobą a nią, czy tobą a nim, tak? To jakieś sekrety się pokazują, jakieś kłamstwa, które były rzucane, oszczerstwa, pociąganie za języki się pokazuje. I tutaj wy odchodzicie, bierzecie swoje rzeczy i robicie zakończenie finalne tej znajomości, odchodzicie całkowicie. Czyli to mniej więcej się pokazuje u was, jeżeli jesteście spod tych znaków zodiaku lub ewentualnie macie kogoś spod tych znaków zodiaku, a mieliście taką sytuację, tak? Także ściskam, całuję, pozdrawiam. Tu jest definitywnie ktoś odchodzi od kogoś. Definitywne zakończenie. Odchodzenie od jakichś szpiegowań, od czegoś, od plotek, od jakichś kłamstw, od czegokolwiek. Tu się pokazuje, że wy zakończacie, nie chcecie być z tą osobą. I tu się definitywnie pokazuje to jakby, nie wiem, mówię, jeżeli kto miał rak, taką sytuację z kimś, wodnik, byk, bliźnięta, czy chociażby ryba albo panna, to może być dla Was, jeżeli mieliście podobną sytuację, a jesteście innego znaku zodiaku, a mieliście taki konflikt z tymi osobami spod tych znaków wymienionych, też można sobie brać, tak? I to po prostu rezonuje też z Wami, bo niekoniecznie musi być, mogą czasami być przedstawione znaki zodiaku i te osoby akurat są tymi winowajcami. Także tutaj to tylko i wyłącznie zależy od Waszej sytuacji. Ja Was ściskam, całuję, pozdrawiam serdecznie i lecę na shopping, bo mi w poniedziałek to ciasta nie dostanę, wszystko powykupują. Buziaki.